Jest z nami Robert Podoliński, jest Janusz Michallik. Janusz, tutaj na pewno nie było takiego amerykańskiego show dzisiaj na boisku.
No nie było, ale Amerykanin, znaczy nie Amerykanin, Polak, który gra w Ameryce, zrobił show, drugi też był, no wyjechał do Francji. Słuchajcie, fajnie, no my żeśmy rozmawiali, można to rozebrać, ten mecz. Wiadomo, że był gdzieś tam 20 minut, że graliśmy słabo, ale 4-1 to jest ważne, bo ja chcę tu wrócić na mecz z Anglią o coś.
Ja chcę powiedzieć, że dominowali Amerykanie na boisku w studio też, tylko jeden rozdawał karty, bez... Nie liczył się z nikim, przebiegł się po studio, ale fajny mecz, dużo, dużo fajnej, merytorycznej rozmowy. Zresztą każde spotkanie z Januszem to jest rozmowa o piłce, a nie o, przepraszam, nie wiem jakie w Stanach, o dupie Maryni.
Ty, ja już z tobą rozmawiałem o tym happy ending, ty nie ma to wiesz.
Także bardzo przyjemnie i... Nie, to nie. Nie, bo może ktoś ze Stanów ogląda.
<laughs>
Ciężki mecz, 4 celne strzały, 4 bramki, piękne bramki, no i pan piłkarz Robert Lewandowski.
A jak ty patrzyłeś na to wszystko swoim analitycznym okiem, to widziałeś tutaj rękę Paulo Sousy, czy bardziej tę siłę Roberta Lewandowskiego?
Nad jedną rzeczą dyskutowaliśmy przed spotkaniem. Odwaga, wystawienie buksy przeciwko trzem obrońcom. Ja nie wiem, czy to nie jest pierwszy mecz. Problem w środku pola, problemy z kreacją gry. Natomiast nie wiem, czy to nie jest pierwszy mecz, w którym selekcjoner miał pomysł pod przeciwnika i ten pomysł wypalił. Dwóch silnych, rosłych napastników, którzy wiązali trójkę obrońców, dośrodkowania, wszystko sfinalizowane bramkami. Także no chyba ten pomysł, oprócz tego tworzenia gry, bo chyba lepiej nieco w piłkę momentami grali Albańczycy, ale 4-1 dla nas i no i w końcu chyba trafił z pomysłem na przeciwnika selekcjoner.
I zobaczcie, że w wielu meczach jednak Paulo Sousa potrafi robić zmiany, bo te zmiany nam coś dają i coś wnoszą.
O czym mówiłem, druga połowa, charakter i Świderski tam ile minut grał i coś zrobił, Linetty zrobił, a też dobrze.
Linetti?
No i nawet z Dawidowiczem żeśmy rozmawiali, to była taka, nie że chciał, ale on tam dosyć nieźle zagrał w moim przekonaniu.
Tak jest. Najsłabszym obrońcą absolutnie, absolutnie nie był. Także ja ręce w kieszeni, przepraszam, ale to Janusz mnie zaraził.
A najsłabszym kto był? <laughs> Najsłabszym kto był dzisiaj na boisku?
Nie rozmawiamy.
Nie, nie ma co.
Jest zwycięstwo 4-1, my szanujemy zwycięzców i to, że reprezentacja Polski dalej spowodowała to, że widzimy się na meczu z Anglią gotowi do walki.
Meczycho,
To będzie mecz.
No dobrze, to jak ten mecz z Anglią powinien wyglądać? Dzisiaj widzicie jakiś zalążek, który daje nadzieję na Anglię?
no ja się martwię o tą obronę, prawda, bo Albańczycy nam wrzucali te prostopadłe piłki za kołnierz może 4-5 razy. Bramka tak padła, no później trochę lepiej żeśmy to bronili, ale to oczywiście będzie coś takiego, co Anglicy na pewno będą robić często i dobrze. Także tyły w dalszym ciągu dla mnie to jest duży problem.
No ja myślę, że mierzyć się z Anglikami, nawiązać wyrównaną walkę moglibyśmy przy zdrowym Zielińskim, przy zdrowym Klichu, przy Grześku Krychowiaku w bardzo dobrej formie. Po prostu w najlepszym z możliwych zestawień, w dobrej dyspozycji. Mamy bardzo dużo absencji. Obawiam się o to spotkanie, ale no cały czas te emocje, to jest piłka nożna, to jest narodowy, to będzie komplet. No trzeba wierzyć, no bo jestem wierzący, to wierzę.
I tym pesymistycznym akcentem kończymy tę rozmowę.
Na parkingu, na parkingu.
Robert Podoliński, Janusz Michallik.